W sobotę 18 października w Radnicy, w kościele parafialnym pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Częstochowskiej, młodzież gimnazjalna przystąpiła do sakramentu bierzmowania. Udzielił go ksiądz biskup Tadeusz Lityński, który w swoim kazaniu przypomniał znaczenie tego sakramentu oraz podkreślił jego rolę w życiu każdego katolika.
Życie Kościoła to życie pulsujące w rytm działania Ducha Świętego. Bo gdyby nie obecność Ducha Świętego, to dla nas Pan Bóg byłby kimś bardzo dalekim. A tak jest naszym Ojcem, do którego zwracamy się codziennie w modlitwie. Gdyby nie obecność Ducha Świętego, to osoba Jezusa Chrystusa byłaby być może tylko wspomnieniem osoby historycznej.
Sakrament bierzmowania jest dopełnieniem i umocnieniem tego, co zostało zapoczątkowane przez chrzest. Zwany jest także sakramentem dojrzałości chrześcijańskiej. Bierzmowane osoby zostają namaszczone Krzyżem Świętym.
Klaro, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Pokój z Tobą.
Krzysztof.
Krzysztofie, przyjmij znamię daru Ducha Świętego. Pokój z Tobą.
Dominik.
Zadaniem bierzmowania jest przekazanie Ducha Świętego, umocnienie wiary oraz włączenie bierzmowanego w misję ewangelizacji Kościoła.